Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy godzinę siódma, troszkę po siódmej. Ja już tutaj zacząłem sobie dzisiaj działać, bo cholera, nie mogę usiedzieć. No nie mogę usiedzieć. Zobaczcie tu. Przymierzyłem zbiorniczek już. A, nie odda, widzę kamera tego. W kamerze jakiś taki blady, a jest naprawdę pięknie. Pięknie prezentujący się, fajna czerwień. Tutaj tylko nie mamy światła odpowiedniego, żeby to wszystko oddało. O, może teraz troszkę lepiej. I już tutaj będę tak robił listę zakupów. Muszę kupić te gumy, osłony lag, chorągiewki muszę przywieźć, wykręcić w ogóle cały przód, wyszkiełkować lagi, wyszkiełkować półki. Zamówić muszę nową kierownicę, zamówić muszę te gumy, zamówić muszę zębatkę tylną, tak jak i komplet opon zresztą i dentek. No, muszę sobie siąść na spokojnie, popatrzeć i spisać wszystko, tak żeby zrobić zamówienie. Klamki. One są niestety powyginane. Trzeba będzie zamówić nowe. Nie wiem co z korkiem wlewu paliwa. Jest zjedzony delikatnie, być może do uratowania. Ale to za chwilę będę jeszcze ustalał. Tłumiki. Tłumiki będą musiały zostać. Będę je próbował dotąd polerować, aż coś z tego wyniknie ciekawego. Ale dzisiaj się tym nie zajmuję stricte, jeśli chodzi o robotę. A, muszę zamówić podnóżek. Takiego podnóżka to ja już, kurczę, nie zamówię. Nie, zamówię, no zamówię, jak nie zamówię, on jest przykręcany. Nowy podnóżeczek jeszcze. Muszę spisać sobie po prostu wszystko, tak żeby najlepiej na raz przyszło. Lusterka, pewnie dwa nowe. Ja dzisiaj się zajmuję tutaj bardziej, w tym kierunku. Podjechałem sobie już Władkiem jakiś czas temu. Otwory w tapicerce mam zrobione, w które będą wchodzić te tuleje. Te stworzonki takie kontrujące.
One muszą tam trafić. No i teraz stoję i się zastanawiam, jak ja to sam włożę, nie? Ale co? No nic innego nie przychodzi mi do głowy, jak założyć pas tu i tam, podjechać koparką, paleciakiem, unieść do góry, odjechać Władkiem, wykręcić się i spróbować delikatnie to jakoś nałożyć. No cóż tu mogę innego mi wymyśleć. Przykręciłbym ją sobie, mogę przykręcić drzwi, mogę przykręcić ramę okna, może nie, może ramę okna będziemy wstawiać szybę poza oknem, poza kabiną. Muszę zamówić jeszcze folię do okien. Pół skrzynki chyba też nie będę jeszcze przykręcał, bo będzie przeszkadzała. Raczej nie inaczej. No ale już coś bym sobie tutaj tknął do przodu. Nie wiem, czy jutro Kuba nie będzie miał czasem kopania. Dzisiaj jeszcze wybieram się w trasę. Jadę podpisywać umowę na nową budowę. Dosyć daleko. Przy okazji klientowi zawożę keszera i traktorek kosiarkę, które zostały sprzedane. No i wyjazd mam gdzieś dopiero 14:15, tak więc postanowiłem sobie coś tutaj porzeźbić. No i co? I nic innego chyba już nie wymyślę, tylko i jadę po koparkę. Będziemy próbować to jakoś nakładać. No i mam coś takiego. Przywiązałem. Tam koniec przywiązałem, tu koniec przywiązałem. To jest mniej więcej środek, tak jak były te haki do podnoszenia, czyli w tym miejscu być powinna wyważona teoretycznie. A w praktyce zaraz Grzegorz będzie wiedział. Jedną ręką nagrywanie, to wiecie co to będzie, nie? Coś tam będzie pokazane, ale nie wszystko. Niby jest, tylko trochę ją scentrowało. Muszę sobie ją... O! No i jest wypoziomowana nawet. Próbuję. Siapabu!
R, L, N, O, P, R, S, T, O, W. Mam za wysoko trochę. Chyba. Nie. Wyjdę tak. Tylko teraz tak, ja się muszę wykręcać już. I muszę zrobić to kurczę ostrożnie. Wciul. Władzio stoi tutaj. Trochę źle. Wczoraj nie nagrywałem, a myślałem, że nie będzie co, że dzień będzie taki, wiecie. A tak naprawdę działo się sporo. Ale mi rozlatała się ta kabina, ja pierdzielę. Nie, no dobra, już się prostuję. Bo zaraz tu zapierdzielę w dobudówkę. Jesteśmy w drugą stronę i jedziemy na Władzia. Może coś z tego będzie. Podoba mi się, jak ona jest łamana, ma bardzo fajny zakres skrętu. Jestem w stanie prawie bez korekty większej podjechać. No i już jesteśmy nad, znaczy przed, a trzeba, żebym był nad. Mam nadzieję, że uniesie tyle. Szapabu! Chyba nie uniesie. A może? Koniec. No jest na styk, ale jeszcze mogę widła podnieść do góry.
O kurwa mać! Stój! Boże. Ktoś by się przydał, żeby ją przytrzymywać, bo strasznie się buja. Dobra, bo on, jak będę opuszczał, to chyba ją jeszcze będzie przybliżać, nie? No. Kurwa, porysuję pewnie. Tamta strona mi się tak jakoś, idę tam zobaczyć. Ta strona tak jakby z wideł mi się tam zsunęła na tyle, że jest krzywo. I porysuję o tutaj jak nic. Za chwilę. Nie wiem, kogo tu poprosić o tej porze. Nic, spróbuję. Spróbuję przekręcić kierownicą. Na tą stronę. I delikatnie w dół. Za dużo teraz w tą stronę. Dobra. Idę zobaczyć.
Dobra, będzie się kładła. Ja muszę teraz tak, tutaj nakleić uszczelki. To za chwilę się włączę. Punkt ósma praktycznie siadła. Tu już siedzi na swoim miejscu. Tutaj uszczelkę troszkę nie trafiłem. Tutaj fajnie mi się zgrało, że przytnie. To będzie trzeba delikatnie nożykiem wyciąć. Ale tutaj mam kłopot. Bo tutaj mi, kurczę, widzicie, pół centymetra za krótko uciąłem i nie podchodzi mi pod ten profil. Cholera jasna. Siedzi. Odjeżdżamy. Odjechaliśmy. No i a tutaj co? A tutaj duża szczelina. Powinna być gąbka chyba też taka. Ona siadła? Siadła na swoje miejsce. Tu pasuje. O, wskoczyło. Wskoczyło ładnie. No i jak się prezentuje Władysław teraz? Fajnie. Fajnie, ale to <coughs> jeszcze nie koniec. Kurczę, ta gąbka. Tutaj jest... Ona będzie wodę nasiąkać, nie? Teoretycznie ta śruba ją ściśnie tu jeszcze, no bo to trzeba będzie skręcić. Ale mi się wydaje, że będzie wodą nasiągać. No i tamta szczelina nieoczekiwanie mi wypłynęła. No i tutaj co? Nie podciągnę tego tutaj już. Nie ma szansy. Tu uszczelka trafiona, tu trafiona. Dach ma być. Kolor biały będzie dachu. Z wnęką. W tej wnęce będziemy coś jeszcze próbować sobie fajnego wyrzeźbić.
No drzwi mogę wstawić teoretycznie. Tu mamy niedomalowańca. Trzeba będzie to prysnąć jeszcze. Światła trzeba popodłączać. No i ledy. Ta przednia szyba, cholercia, ona może być ciężka. A właśnie, muszę pomierzyć sobie szyby. Dobra, na chwilę się rozłączę jeszcze. Pół godziny później, odkąd zacząłem, mamy już Władzia z powrotem na warsztacie. No i kwestia taka, że drzwi chyba zakładał nie będę, zrobimy to na koniec. Dlatego, że będą przeszkadzać. No. Będą przeszkadzać, nie, to sobie wisi ramkę, tą też założymy szybę gdzieś na stole. Drzwi na koniec. Skrzynka będzie przeszkadzała, no bo będziemy tutaj szybę wstawiać. No to dobrze byłoby, żeby dostęp był. Co mogę powiedzieć? Śruby do skręcania nie mam. Dlatego dzisiaj jej nie przykręcę już. One trzeba kupić nowe po prostu, pojechać, komplet cały. A dzisiaj jest nietargowy dzień. Tak więc jedyne co mogę jeszcze tutaj tylko dodać. O, kierunkowskaz był włączony. Jedyne co mogę dodać to to, że wysoko się siedzi. Zaraz wam pokażę coś w tej chwili. Ja mam głowę. Nie wiem, czy to widać, ale chyba ponad dachem nawet, nie? Tak mi się wydaje. Znaczy to, że... Znaczy to jest ogólnie nic złego, bo dach przyjdzie, on będzie 12 cm jeszcze. Czyli ja się zamknę, jeśli chodzi, nie będę stukał, podskakiwał raczej. I tutaj jak jest ta półeczka, to tutaj będzie wnęczeczka, nie? I tutaj będzie no, miejsce na jakieś takie swoje już widzimisia. Może przełącznik, może radio, może kamera cofania. Jeszcze nie wiem. Na pewno dach będzie biały. No i chyba na dzień dzisiejszy już tutaj sobie nic nie wymyślę. Nic sobie jeszcze nie wymyślę. Władek nawet jeszcze jednej motogodziny nie przepracował. Mam przygotowane po prostu do skręcenia na poniedziałek. No i biały dach, myślę, zrobi tutaj robotę. Biały grill, biały dach, białe koła. No i już widać różnicę, tak jakby lakieru w kabinie, a tu. Tylko że to się wydaje, bo on jest, zobaczcie, upierdzielony, zakurzony. Trzeba będzie to wszystko umyć jeszcze raz. Tu jaskółki mi narobiły roboty dużo. No i halogeny, oświetlenia robocze jeszcze na kabinie ogólnie. Tutaj gdzieś miałem zakupione chyba nawet... A, to były tylko te, bo... Nie, nie tylko te. Tutaj idą jeszcze, bo myśmy je wyrzucili, czyli trzeba będzie jeszcze inwestycje poczynić.
I kupić te... Czy to miały być te właśnie? A, to chyba były, to są oryginały. Tak. To są oryginały, a to są klosze kupione, nowe. Czyli to trzeba będzie odświeżyć tylko. Wyszkiełkować i prysnąć czarnym matem jakimś. Czy tam kolorem. No dobra. Chociaż trochę dzisiaj zrobione. Jeszcze dzień się nie kończy, ale ja się żegnam. Trzymajcie się.